Otwieramy nową erę mobilności rodziców. Aktywne rodzicielstwo to mnóstwo ważnych spraw. Poranne spacery w parku, spotkania z przyjaciółmi, kawa na wynos, a w weekendy rodzinne wypady na łono natury. I tak bardzo chce się zdążyć ze wszystkim.
Życie nie zwalnia, a Ty potrzebujesz wózka, który dotrzyma Ci kroku.
Down and you need a stroller that keeps up. Hello everyone, and thank you for joining us today.
Dziękujemy, że jesteście dzisiaj z nami.
On the behalf of the Anex team, we are beyond excited to introduce you to our latest innovation, the Flo stroller.
Cały zespół Anex jest podekscytowany, że możemy przedstawić naszą najnowszą innowację – wózek Flo. Ciesz się spacerem w swoim rytmie.
Stroll with the flow.
To coś więcej niż tylko slogan.
It's more than just a slogan. It reflects our mission to empower parents to live fully with their kids,
Odzwierciedla naszą misję, aby wspierać rodziców w pełnym życiu z dziećmi, a nie tylko dla nich.
not just for their kids. The Flo stroller is designed to empower parents to move effortlessly through the journey of parenting, providing them with freedom of mobility without limits.
Wózek Flo został zaprojektowany tak, aby zapewnić rodzicom swobodę ruchu bez ograniczeń, umożliwiając im łatwe przejście przez rodzicielską podróż.
At the heart of the Flo is its lightweight and ergonomic design.
Sercem Flo jest jego lekka i ergonomiczna konstrukcja.
Parents on the go need convenience, and that starts with how easy it is to handle your stroller.
Rodzice w ciągłym ruchu potrzebują wygody. Ona zaczyna się od łatwości obsługi wózka.
The Flo stroller is one of the lightest two-in one strollers in its class.
Flo to jeden z najlżejszych wózków dwa w jednym w swojej klasie.
Just eleven kilograms with the carry cart and only ten kilograms with the seat unit.
Waży tylko jedenaście kilogramów z gondolą i dziesięć kilogramów z siedziskiem. Lekka konstrukcja sprawia, że noszenie, przenoszenie i manewrowanie jest niezwykle proste, bez uczucia przeciążenia.
The lightweight design makes it easy to carry, move, and maneuver without feeling weighted down. The carry cart weighs in just four kilograms, folds down in seconds for easy storage and transport.
Gondola waży tylko cztery kilo i składa się w kilka sekund, co ułatwia jej przechowywanie oraz transport.
Need a compact seat unit?
Potrzebujesz kompaktowej spacerówki?
Simply switch to the seat section.
Nic prostszego.
Within just two steps, the seat unit folds down followed by the frame transforming the stroller into a self-standing unit.
Wystarczą dwa kroki. Najpierw składasz siedzisko, potem ramę, a dodatkowo wózek sam stoi. Idealny do małych mieszkań, bagażników samochodowych czy ciasnych kącików w kawiarni.
It's perfect for fitting into small apartments, car trunks, or tight cafe corners.
Z Flo kompaktowość nie oznacza kompromisu.
With Flo, compact doesn't mean compromise.
Szybkie tempo życia to różne powierzchnie, od gładkich chodników po brukowane ulice i wszystko co pomiędzy.
Fast-paced life throws all kinds of roads at you. Smooth sidewalks, cobblestone streets, and everything in between. With Flo's flexi wheels and advanced suspension system, every journey is smooth regardless of terrain.
Dzięki elastycznym kołom Flo i zaawansowanemu systemowi zawieszenia każda podróż będzie płynna, niezależnie od nawierzchni. Opony z poliuretanu są niezwykle lekkie, a jednocześnie bardzo trwałe, zapewniając doskonałe pochłanianie wstrząsów i stabilność jazdy.
These T P U tires are lightweight yet durable, offering great shock absorption and a stable ride. Their innovative design enhances maneuverability, allowing you to glide effortlessly over any road.
Ich innowacyjna budowa sprawia, że wózek płynnie pokonuje każdą nawierzchnię.
Whether you are navigating tight city streets or exploring the countryside, the Flo handles the challenges with ease, providing both you and your baby with comfortable ride.
Niezależnie od tego, czy manewrujesz po ciasnych uliczkach miasta, czy jedziesz po wiejskich drogach, Flo radzi sobie z tym bez problemu, zapewniając komfort Tobie i Twojemu dziecku.
When it comes to your baby's comfort, we didn't cut any corners.
Kiedy chodzi o komfort Twojego dziecka, nie idziemy na żadne kompromisy.
The Flo stroller features a Sorona mattress, a bio-based material made from corn.
Wózek Flo ma materac Sorona, ekologiczny materiał z kukurydzy.
The mattress and interior lining and bassinet are covered with soft bamboo fabric for extra coziness.
Materac i wyściółka gondoli są pokryte miękką tkaniną bambusową. Dzięki temu połączeniu materiał jest miękki i oddychający, zapewniając dziecku komfort w każdych warunkach.
This combination provides a soft and breathable surface that keeps your baby comfortable. The Sorona material promotes good air circulation in the basket, preventing air from getting trapped onto the mattress, ensuring a cozy ride every time.
Materiał Sorona dba o dobrą cyrkulację powietrza w gondoli, co zapewnia wygodną podróż za każdym razem. Flo jest starannie zaprojektowany, aby spełniać potrzeby rodziców w różnych warunkach klimatycznych, co czyni go idealnym wyborem na ciepłe, jak i chłodne dni.
Flo is expertly crafted to meet the needs of parents in various climates, making it an ideal choice for both hot and cold weather. In warmer regions, its breathable textile promotes excellent ventilation, keeping your baby cool and comfortable.
W cieplejszych sezonach oddychająca tkanina zapewnia doskonałą wentylację, utrzymując dziecko w chłodzie i komforcie.
When winter arrives, Flo is ready for snowy walks.
Gdy nadchodzi zima, Flo jest gotowy na śnieżne spacery.
The large, adjustable canopy offers robust protection from rain, wind, and cold, ensuring your little one is shielded from harsh elements.
Duży regulowany daszek zapewnia solidną ochronę przed deszczem, wiatrem i zimnem, chroniąc Twojego malucha przed niesprzyjającą pogodą. W zestawie znajduje się także osłonka na nogi, która otula dziecko miękkością i wygodą.
The included foot cover provides warmth, enveloping your baby in softness and comfort.
Przestronna gondola wygodnie pomieści dziecko owinięte w śpiworek, zapewniając jednocześnie przestrzeń, jak i swobodę ruchu.
The spacious carry cot comfortably fits in a baby bundle and a foot mat, allowing for both room and freedom of movement.
Kolejną wyróżniającą się cechą jest przestronny kosz.
Speaking of space, the spacious basket is another standout feature.
Niezależnie od tego, czy to zakupy, niezbędne rzeczy dla dziecka, czy zabawki.
Whether it's groceries, baby essentials, or toys, the ten kilograms capacity gives you plenty of room to store everything you need for your outings.
Ładowność dziesięć kilo daje Ci mnóstwo miejsca na wszystko, czego potrzebujesz na spacerze. Flo dba o komfort zarówno dzieci, jak i rodziców dzięki ergonomicznemu i przemyślanemu designowi.
Flo takes care of both babies and parents with its thoughtful ergonomic design. The stroller features a telescopic handle that easily adjusts to the height, ensuring comfort for every family member.
Wózek ma teleskopową rączkę, którą łatwo dostosować do wzrostu, co zapewnia wygodę każdemu członkowi rodziny. Dodatkowo regulowane adaptery wysokości gondoli i siedziska umożliwiają idealne dopasowanie dla rodziców o każdym wzroście.
Additionally, the height-adjustable carry cot and seat unit adapters provide the perfect fit for parents of any height.
Z Flo każdy spacer to wygoda i komfort dla wszystkich.
With Flo, every stroll is convenient and comfortable for everyone involved. Now, let's talk about style.
Przejdźmy teraz do stylu. Wózek Flo, dostępny w czterech kolorach, oferuje elegancki i nowoczesny wygląd, który przyciąga uwagę absolutnie wszystkich.
Available in four colors, the Flo stroller features a sleek, modern aesthetic that appeals to style-conscious parents.
Na szczególną uwagę zasługuje nasz unikalny beż, Yuki.
The standout is our unique beige Yuki, a shade unlike anything else on the market right now.
Odcień, który znajdziecie tylko u nas. To nie tylko funkcjonalność, ale też sposób na zrobienie wrażenia podczas każdego spaceru.
It's not just about functionality, it's about making a statement with every stroll. The Flo stroller is more than just a mode of transport, it's your companion for easily navigating daily pathways.
Wózek Flo to coś więcej niż środek transportu. To Twój towarzysz, który pomaga Ci bez wysiłku poruszać się po codziennych ścieżkach. Niezależnie od tego, czy przemierzasz zatłoczone ulice, czy odpoczywasz w ulubionej kawiarni, Flo doskonale wpisuje się w Twój styl życia.
Whether you're weaving through busy streets or relaxing at your favorite cafe, Flo fits seamlessly into your lifestyle.
Lekki, kompaktowy, wygodny i stylowy.
Lightweight, compact, comfortable, and stylish, it was designed for parents who won't compromise on quality.
Został zaprojektowany dla rodziców, którzy nie chcą iść na kompromis w kwestii jakości.
We are happy to introduce you to Flo, designed with ergonomics in mind for active parenting.
Nie możemy się doczekać, aż zobaczysz, jak Flo ułatwia codzienne spacery aktywnych rodziców.
Thank you for being with us today.
Dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami.